Czytając komentarze na twoim Instagramie widać, że nie wszystkim podoba się ta zbiórka. To, że być może między słowami wskazujesz, że to była wina Dawida. Jaki to jest hejt? Jakiego typu słowa do ciebie do, docierają i o co ludzie mają pretensje?
Najwięcej jest komentarzy, znaczy jest ich bardzo mało, ale jakby one są dosyć widoczne. I najwięcej jest komentarzy takich typu: przecież to ty sam skoczyłeś na te barki, przecież to sam zeskoczyłeś z nich, przecież to ty sobie, w ogóle jeszcze ktoś mówi, że na przykład czasami ja sobie rozwaliłem głowę, ale czy bark w basenie, jak skakałem do basenu, także ja wiem, że też to oglądają jakby każda warstwa, warstwa społeczeństwa i ten, kto ma wiedzieć, co się tak naprawdę tam stało, ten będzie to wiedział. Dla tych ludzi, którzy tam dopowiadają sobie historię albo ustalają własne rzeczy, albo w ogóle widzą inny wypadek, okej, niech będzie. Jakby ja totalnie jestem z luzu, o, możemy się spotkać, nawet na kawę pogadać, wtedy może coś się rozjaśni w głowie, ale ja też totalnie nie wchodzę w dyskusję, bo na prywatnych wiadomościach czasami mam tego więcej, czasami tam, tam mam tego mniej. Zazwyczaj są to dobre wiadomości, że jakby Seba, nie martw się, ludzie są tacy i tacy, polska mentalność, bla, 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 bla. Jakby za to mega dziękuję, ale też zdarzają się takie sytuacje, jak możesz, przecież to ty zrobiłeś, Dawid się popłakał, to, to ty jesteś ten zły. Ja mówię, wow, serio? <laughs> Mówię, serio? On się popłakał. Mówię, ja też powinienem się popłakać, żeby było lepiej, nie? Zawsze, kurczę, jak ktoś się pyta, e, nie wiem, tam... E, jak ktoś kiedyś mi powiedział, że Sebastian też powinien się popłakać w programie, któregoś, w którymś momencie, nieważne kiedy, ale też powinien się popłakać. Ja będę, no dlaczego? A wiesz, jakby się wyświetlenia zgadzały? No ja mówię, ja pierdzielę, to jest prawda, to jest prawda, bo to się najlepiej sprzedaje, wiesz, jakby pokazanie skruchy, popłakanie się, jakby ten moment, kiedy mówisz, kurczę, tak mi naprawdę przykro, że tak się stało. <laughs> A, szkoda gadać. <laughs> Siemanko, z tej strony Sebastian Tokarski z Hotelu Paradise edycji trzeciej. Jeżeli wam się spodobał ten wywiad, to zostawcie łapkę w górę, skomentujcie i zasubskrybujcie kanał przeambitni kropka p l.